All of the world's a stage, welcome to the show. I glance at you, you smile at me like we're all alone. We dance around it, but we'll never let each other know. It's an illusion, let the games begin. Step into the ring as I juggle all my feelings for you. Don't miss all the action, 'cause the main attraction is knowing that you feel the same way too. It's like we're on a tightrope. It's like we're on our tiptoes, tension in the air. We're balancing together, slowly stepping towards each other, oh so unaware that we're on a tightrope.
Dominika wygląda jak księżniczka, a nawet nie księżniczka Kielc czy Świętokrzyskiego świata. Wygląda rewelacyjnie. Nie widziałam takiej pięknej panny młodej.
Cieszymy się i gratulujemy Wam odwagi cywilnej. W tym świecie pełnym zmienności i niepewności to jest takie świadectwo dla świata. Jesteście tutaj, składacie przysięgę małżeńską.
I ślubuję Ci
Miłość, wierność
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
It's like we're on a tightrope. It's like we're on our tiptoes, tension in the air. Yeah. We're balancing together, slowly stepping towards each other, oh so unaware that we're on a tightrope. I am falling, so take my hand, darling. I am falling, so let's go together. All in, I am falling and I'm not afraid when I'm
Piękny taniec, bo ja tutaj robię wywiad dla ciebie. Tak, mówię wszystko w superlatywach.
<laughs> Nie martw się o nic.
Oddzwonię potem.